Lubisz sport? Grasz w nogę, siatkę albo kosza? Zaprojektuj i wygraj unikalne koszulki dla całej swojej drużyny. Stwórz własny Waterrr Sport Team. Zadanie jest proste. Poproś osobę dorosłą o to, by zarejestrowała twoją drużynę. To będzie trener. Zadaniem trenera jest skompletowanie drużyny poprzez wysłanie drogą mailową zaproszeń do wszystkich jej zawodników. Po akceptacji zawodnicy automatycznie zostaną przyjęci do drużyny. Każdy może stworzyć własny, unikalny projekt koszulki, dobierając kolor i krój, a nawet umieszczając na nich własny zaprojektowany herb. Podziel się swoim projektem ze znajomymi. Zobacz wszystkie projekty. Aby wygrać, twój zespół musi zmierzyć się z innymi drużynami. Wygrywa dwadzieścia pięć zespołów, które w danym miesiącu przyślą najwięcej nakrętek z Kubusia Waterrr Sport. Jeśli nie uda ci się zdobyć koszulek w pierwszym etapie, nie przejmuj się, piłka jest w grze. Przed twoją drużyną kolejne dwie rundy. W każdej z nich rywalizacja rozpoczyna się od nowa, a punkty są zerowane. Ciągle macie szansę na wygranie strojów. A na koniec wielka dogrywka, w której sumujemy punkty z poprzednich etapów, a wy wciąż możecie przesyłać dodatkowe nakrętki. Wygrywa dwadzieścia pięć zespołów z największą liczbą punktów. Stań do rywalizacji Waterrr Sport Team. Wygraj unikalne koszulki dla swojej drużyny.